Cześć dzieciaki. Czy wiecie, dlaczego powinniśmy myć ręce? Fenek i jego przyjaciele zaraz się tego dowiedzą. Chcecie się przyłączyć? To posłuchajcie. Po słonecznej i pełnej zabaw niedzieli przyszedł czas na rozpoczęcie kolejnego tygodnia w przedszkolu. Fenek już od rana zastanawia się, o czym tym razem opowie im pani Panda i co ciekawego będą robić. Przy wejściu do sali wielkimi literami zapisany jest temat zajęć. Mamusiu, przeczytaj mi proszę, mówi Fenek, a mama spełnia jego prośbę. Myję ręce, odczytuje. Hmm, to dziwny temat, myśli chłopiec. Co ciekawego może być w myciu rąk? Zapraszam wszystkich na dywan, mówi pani Panda. Fenek szybko zajmuje miejsce obok kotka Maxa. Jak już pewnie wiecie, zaczyna nauczycielka, będziemy dziś rozmawiać o myciu rąk. Przekonacie się, że jest to temat bardzo interesujący, a przede wszystkim potrzebny, wyjaśnia. Wszystkie przedszkolaki nadstawiają uszu. Kto z was wie, kiedy powinniśmy umyć ręce? Pyta pani. Pierwsza zgłasza się sówka Hania. Moja mama mówi, że ręce trzeba myć przed obiadem, odpowiada. I kiedy skorzystamy z ubikacji, dodaje Fenek. I jeszcze kiedy wrócimy z piaskownicy. Max też wyrywa się do odpowiedzi. Bardzo dobrze, pani Panda chwali przedszkolaki. A teraz trudniejsze pytanie. Jak myślicie, dlaczego powinniśmy to robić? Zanim odpowiecie, podejdźcie ze mną do biurka, dodaje tajemniczo. Na biurku znajduje się bardzo dziwne, podłączone do komputera urządzenie. To mikroskop cyfrowy, mówi pani Panda. Dzięki niemu możemy zobaczyć bardzo małe rzeczy, których na co dzień nie widzimy. W sali panuje zupełna cisza. Wszystkie maluchy słuchają z wielkim zainteresowaniem. A co będziemy oglądać? Pyta po chwili Fenek. Nasze dłonie, odpowiada pani i uśmiecha się szeroko. Czy ktoś zgłasza się na pierwszego ochotnika? W górę natychmiast wędruje całe mnóstwo rączek.
Pani Panda wybiera kotka Maxa i prosi go, by podłożył dłoń pod mikroskop. Na ekranie komputera pojawia się pełno małych plamek i wężyków. Co to takiego? Pytają natychmiast dzieci, a Max z niedowierzaniem przygląda się swojej rączce. To bakterie i plamki brudu, wyjaśnia pani. Czy ja też mam je na rękach? Pyta Fenek. A ja? Dopytuje sówka Hania. Sprawdźmy, mówi pani i ogląda pod mikroskopem ręce wszystkich dzieci. Maluchy są ogromnie zdziwione, że bakterie i brud znajdują się również na ich dłoniach. Czy teraz już wiecie, dlaczego często należy myć ręce? Pyta pani Panda. Bo wtedy znikną z nich wszystkie zarazki, woła Fenek. Bardzo dobrze, Fenku. Bakterie znajdujące się na dłoniach mogą być niebezpieczne dla naszego zdrowia, dlatego zawsze przed jedzeniem, po skorzystaniu z ubikacji czy po zabawie w piaskownicy trzeba pamiętać o ich dokładnym umyciu. Przedszkolaki dowiedziały się dziś mnóstwa ciekawych rzeczy. Na koniec mam dla Was jeszcze jedno zadanie, mówi pani Panda i rozdaje dzieciom białe kartki oraz kredki i flamastry. Spróbujcie narysować niebezpieczną bakterię według własnego pomysłu. Wow! To fantastyczne zadanie, myśli Fenek i od razu zabiera się do pracy. Ma już pomysł na naprawdę groźny zarazek. Pozostałe dzieci również nie zwlekają i przystępują do działania. Tutaj kreska, tu kółko, jeszcze jedna kreska i kropka, trochę czerwonego, trochę niebieskiego. Fenek już prawie kończy. Zabierzcie swoje prace i usiądźcie na dywanie, mówi nauczycielka. Uff, zdążyłem. Fenek uśmiecha się do Maxa i zajmuje miejsce obok przyjaciela. Kto z was chciałby nam pokazać swoją pracę? Pyta pani. Pierwszy zgłasza się niedźwiadek Leon. Jego bakteria jest cała czarna i ma łapy z naprawdę ostrymi pazurami. Brawo, niedźwiadku! Kolejna praca należy do sówki Hani. Zobaczcie, jaka moja bakteria jest wielka i jakie ma straszne czerwone oczy. Brawo, Haniu! Wołają dzieci. Wreszcie przychodzi kolej na pracę Fenka. Chłopiec już nie mógł się doczekać. Teraz z dumą pokazuje swój obrazek. Jego bakteria jest naprawdę przerażająca. Ma ostre zęby, kolce na grzbiecie, a na głowie rogi.
Myślę, że na wspomnienie tej bakterii już zawsze będziecie pamiętali o myciu rąk, mówi pani Panda i wszyscy śmieją się wesoło.